Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie na kanale Na Biwaku. Jesteśmy na targach Caravan Salon w Poznaniu. Wyobraźcie sobie takie dość nietypowe połączenie, bo z jednej strony mamy jednego z najtańszych nowych kampervanów na rynku, bo ten samochód obok mnie kosztuje trzysta tysięcy złotych brutto, już po doposażeniu. Z drugiej strony pomyślcie sobie, że mamy do czynienia z prawdziwie iście włoskim designem. Mówimy tutaj o, oczywiście o marce Mobilvetta, która zaprezentowała nowe pojazdy na rok dwa tysiące dwudziesty piąty i co tu dużo mówić, robią one niesamowite wrażenie praktycznie na każdym oglądającym. To wszystko jest połączone na stoisku firmy M T M Campery, która jest dystrybutorem zarówno marki Mobilvetta, jak i marki giottiline. Dzień dobry, Jarku.
Dzień dobry.
Kłaniam się serdecznie.
Kłaniam się.
Dobrze, że początek targów jest, jesteś jeszcze fresh, jeszcze jesteś zdolny do e, rozmów.
<laughs> Tak jest, tak jest.
Powiedz mi, jakim cudem udało Wam się utrzymać tę cenę? Wszystkie ceny poszły w górę, a Wy w dalszym ciągu nowego, zaznaczam, nowego kampervana dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy złotych brutto. Jak?
Ilość sprzedanych przez nas kamperwanów marki giottiline powodowała to, że po prostu dogadaliśmy się z fabryką, że ceny na następny sezon pozostają na niezmiennym poziomie.
Mhm.
Dzięki czemu możemy naszym klientom zaproponować najtańszego kamperwana dostępnego w Polsce na rynku z tak bogatym wyposażeniem.
No właśnie, bo to nie jest Golas. Warto to zaznaczyć. Samo podwozie Forda, automat, mocny silnik, sto siedem, sto sześćdziesiąt pięć, ob-, ob-, obcięli o pięć koni.
Tak jest. sto sześćdziesiąt pięć już teraz będzie, tak.
Mhm.
Automat ośmiobiegowy na Fordzie Transicie.
Mhm.
Tu akurat jeszcze mamy model sześciobiegowy z sześciobiegową skrzynią automatyczną, ale już w firmie mamy nowy model z systemem Sync cztery. Tu akurat w tym egzemplarzu mamy tak, zdalne odpalanie, gaszenie, zamykanie pojazdu, bajery, jakieś tam G P S-y.
Czyli już ten wyświetlacz, tak, ten na środku. A, bajerki.
Także uważam, że w tej cenie no, jest to bardzo poważny gracz na rynku, jeżeli chodzi o kampervana dla dwóch, trzech, czterech osób awaryjnie.
No, no właśnie, wskakuj do środka, bo y, dużo ludzi pyta i zastanawia się pewnie, no jak z jakością, cholera, jak najtańszy kamper van, to musi być najgorszy.
Zapraszam.
A tak no chyba nie do końca jest.
Nie do końca, jeżeli chodzi o markę giottiline, naprawdę bardzo dużą uwagę skupiają na meblach. Tu akurat jest premiera modelu Giottivan sześćdziesiąt F T, w którym są zmienione fronty, są zmienione meble, szafki, to wszystko jest po prostu lżejsze, porządniejsze i czuć tutaj bardziej taką domową atmosferę, tak?
Mhm. Mhm. Ile ten samochód mierzy długości?
pięć dziewięćdziesiąt osiem.
A waga w takim razie?
Każdy samochód, który przyjeżdża do nas z fabryki, jest przez nas ważony.
Ale poważnie tak robicie?
E, poważnie, tak, tak.
Naprawdę?
Każde auto, które zjeżdża z lawety, Dostaje piętnaście litrów paliwa na start, ponieważ większość tych samochodów zamawiamy z trumą diesel.
Mhm. Mhm.
Wjeżdżamy na wagę, tak, oczywiście ja bądź koledzy z serwisu wysiadają na czas ważenia i każdy samochód dostaje paragon. Ten egzemplarz waży dwa tysiące sześćset dwadzieścia dokładnie, przy trzy i pół tony, mając piętnaście litrów wlanego paliwa, z takim wyposażeniem, z markizą, ale powiem szczerze, ten nowy model został przez nas zważony, chodzi mi o nowego Forda, i różnica pomiędzy tym a tamtym modelem wynosi w okolicach dwudziestu kilogramów.
Przy trzy i pół tony D M C. Mhm. O. Tak. Okej, tylko.
Tylko.
Okej. Tu ścianka jest działowa, rozumiem? O tak, ona pracuje. Czyli tu w króciutkim kamperwanie można mieć ogromną tą kabinę prysznicową albo łatwy dostęp do toalety. To już chyba wszy-, u wszystkich, prawda, się pojawia.
U wszystkich, z tym, że bardzo często spotykam klientów, którzy może nie są mojego wzrostu, są troszeczkę, troszeczkę wyżsi, wyżsi, gdzie po prostu w przypadku zabudowy Fiata Ducato, tak, Peugeota Boxera, Citroena Jumpera, jednak ta wysokość tutaj w środku jest dużo, dużo mniejsza.
No.
Mają problem, chodzą, schylają się, gdzieś tam uderzają. Tu, tak jak widać na tobie, tego miejsca nad głową mamy bardzo dużo.
Jak na kamperwana ci powiem, że tu jest...
Jest bardzo przestrzennie.
I najważniejsze, że ja pod tą kabiną prysznicową, ja tutaj też się zmieszczę. Może trochę brakuje centymetrów, wiesz, po boku. Kamper van w końcu.
Camper van.
Ale wiesz, ja tutaj po prostu mogę się wyprostować, nie?
<laughs>
Najzwyczajniej w świecie. Jest to wersja dwuosobowa?
Jest to wersja z czteroma homologowanymi miejscami do jazdy, ale trzema miejscami do spania.
Raz, dwa, trzy, cztery. Mhm.
Główne łóżko w części tylnej, w poprzek, o wymiarach sto dziewięćdziesiąt na sto czterdzieści. Dużo klientów w to nie wierzy, więc zawsze po prostu
sto dziewięćdziesiąt na sto czterdzieści.
sto dziewięćdziesiąt na sto czterdzieści zawsze po prostu właśnie proszę ich o to, żeby zrobili to, co ty, żeby się przymierzyli.
Przepraszam, że w butach. Aha. Okej, rzeczywiście, ale on, aha, ale on ma troszkę delikatnie tutaj chyba poszerzony, prawda, ten bok?
Tak, są poszerzone te mm, obudowy, tak, że tak powiem, dzięki czemu mamy miejsce na nogi, mamy miejsce na poduszki, także, także nie ma najmniejszego problemu.
Mhm. Jasne. Ile takich dostępnych macie aut? Bo słyszałem, że to jest bestseller, a ty walczysz o każdą sztukę z fabryki.
Walczę o każdą sztukę z fabryki. Ehm, osoba, z którą mam kontakt w fabryce, tak, mój opiekun zaśmiał się i powiedział, że wyczyściłem mu plac, jakkolwiek to zabrzmi.
Mhm.
E, obecnie dostępnych mamy dwie sztuki, z tym, że w najbliższym czasie odbieramy jeszcze cztery sztuki. Także wybór będzie na pewno spory, nie tylko jeżeli chodzi o ilość kamperwanów, ale również o kolorystykę, ponieważ ten egzemplarz jest w kolorze srebrnym.
Mhm.
Mamy zamówione egzemplarze w kolorze białym. Jeden egzemplarz w kolorze białym mam już na miejscu, także można śmiało przyjechać na firmę, zobaczyć, tak, jak wygląda z tym nowym systemem S M cztery i tak dalej, ten nowy, świeży Ford. Mam również zamówione w kolorze takim niebieskim, który przechodzi w fioletowy, bardzo ładny kolor, bardzo się kobietom podoba. I mam zamówiony egzemplarz w takim kolorze magnetic, to jest taki kolor Troszeczkę popadający w czarny, szary, grafitowy, wygląda obłędnie.
Poważnie?
Tak.
No okej. Zapraszam Cię w takim razie tutaj na stoisko, bo zanim przejdziemy do Mobilvetty, jest jeszcze coś takiego, czyli już nie vany, w dalszym ciągu marka Giottiline, która od ile już lat należy do grupy Rapido, tak się teraz zastanawiam.
Tak. Oj, powiem Ci szczerze, nie pamiętam dokładnie, już trochę, tak, tak, już trochę.
Już trochę, już trochę się zmieniło. I wtedy nastąpił taki ten skok jakościowy.
Nas, nastąpił taki bardzo duży przełom, ponieważ to było na takiej zasadzie, że róbmy parę modeli, ale zróbmy je po prostu dobrze, porządnie, tak, żeby to były model, modele, że tak powiem, na każdą kieszeń, tak, ale żeby to były modele dopracowane w każdym calu, żeby to były modele proste, ale też żeby były takie właśnie domowe, ciepłe.
Mhm. Mhm. Ciepłe. Mhm, mhm.
Tu akurat mamy model Giottiline Siena trzysta osiemdziesiąt sześć, kolejny nasz hit sprzedażowy, bardzo dużo rodzin z dziećmi, że tak powiem, kupuje ten model. Bardzo popularny model również na wypożyczalu, tak zwanym, na wypożyczalni, gdzie, gdzie jednak no, klienci szukają tak od pięciu osób w górę, tak? Jeżeli słyszą tam, na przykład jeżeli ktoś chce tą sześcio, sześcioosobowego kampera kupić, no to zawsze mówi, no kurczę, jestem skazany na alkowę, tak? Niektórzy mówią na tego Elvisa, tak? Tutaj <laughs> Elvisa, tak.
Dobra.
Tutaj akurat przychodzimy my, prezentując fajny, krótki model w zabudowie typu półintegra. Ma niecałe siedem metrów, sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, a ma aż sześć miejsc homologowanych do jazdy oraz sześć miejsc do spania.
Od tego powinieneś był zacząć właśnie, bo tu jest sześciomiejscowy i nie ma alkowy.
<laughs> Tak.
Jak to się udało? siedem metrów, a i cena, słuchajcie, bo to ważne, trzysta trzydzieści dziewięć tysięcy złotych brutto, brutto.
Brutto, tak, już w takim bogatszym wyposażeniu.
Mhm.
Tutaj również znajdziemy automatyczną skrzynię biegów, różnie, również znajdziemy mocny silnik Forda sto sześćdziesiąt pięć koni mechanicznych. Zamówiliśmy te modele z ogrzewaniem Truma Kombi Diesel, żeby ta właśnie kwestia tych wypożyczalni później, żeby ten temat nie był taki, że gdzieś tam ktoś pojedzie na południe Europy i będzie miał problem z zmianą butli gazowych. Tu wystarczy zadbać tylko i wyłącznie o bak.
Ile tu jest przestrzeni, Jarek, ty?
Można zatańczyć, tak, tak.
Ja cię kręcę, ale naprawdę, siedem metrów mówisz?
siedem metrów.
No dobra, to jak śpi sześć osób? Jak na, na początku, jak jeździ, jak śpi?
Jeżeli chodzi o jazdę, no to standardowo kierowca, pasażer, tak, dwie osoby w, w tym miejscu.
Mhm. Tak. Jasne. Mhm, mhm.
Plus do tego w bardzo szybki sposób możemy złożyć tutaj tą deseczkę, oparcia i materace możemy dać do tyłu, jedna osoba jedzie tyłem do kierunku jazdy, plus do tego jeszcze jedno miejsce tutaj, jedna osoba również jedzie tyłem do kierunku jazdy. My oczywiście na czas targów no, schowaliśmy te pasy, tak, ponieważ mm, nie, nie chcielibyśmy, żeby coś tutaj się obijało.
Mhm. Face to face się robi, ja cię kręcę.
Face to face, bardzo duża część dzienna, na co też uczulam klientów, tak, żeby ci klienci w przypadku na przykład jazdy z dziećmi, tak, zwracali uwagę na to, że no, Mniej ważne jest to łóżko z tyłu, tak? Czy to jest łóżko w układzie twin bed, czy to jest łóżko królewskie.
Tak.
Ważniejsza jest ta część dzienna w przypadku jakiejś niepogody. Jeżeli chodzi o sam stolik, stolik jest również obracany o trzysta...
Jak? Stolik?
O stół, stół, stolik.
Stół. Przecież, przecież tu możemy grać w planszówki. Całą, całą, z, z całą załogą M T M.
Możemy grać w planszówki z całą załogą M T M. Myślę, że spokojnie byśmy się zmieścili, jeszcze zaprosilibyśmy tutaj odwiedzających do, do, do wspólnej gry. Samochód, generalnie kamper, tak jak wspominałem, sześć homologowanych miejsc do jazdy, ale również sześć miejsc do spania.
No właśnie.
Z tyłu łóżka piętrowe, bardzo fajne, wygodne o wymiarach dwieście osiemnaście, z tego co pamiętam, dwieście dziewiętnaście.
Mhm. dziewiętnaście, pomyliłeś się o centymetr. Na dziewięćdziesiąt jeden z tego co widzę. Mhm.
Tak, tak, na dziewięćdziesiąt jeden, także bardzo długie łóżka, tak, bardzo fajne, szerokie.
Mhm.
Przeważnie w tych, że tak powiem, piętrowych łóżkach można spotkać wymiary szerokości, tak, na poziomie tam osiemdziesięciu centymetrów, siedemdziesięciu pięciu. Tu jest bardzo wygodnie. Jeżeli chodzi o główne łóżko, główne łóżko elektrycznie opuszczane w części dziennej i tutaj też bardzo ważna taka właśnie uwaga, nie kolidujące z wejściem, tak, do, do tego kampera.
O, szybko. A, jest komunikacja. Właśnie. No i to jest mega. Mhm.
E, więc nawet jeżeli tam ktoś jeszcze śpi, możemy sobie swobodnie wejść, e, wyjść z tego kampera, także nie ma najmniejszego problemu. I jeszcze jedno dodatkowe łóżko, e, tak, trzy, cztery, składane ze stolika, aczkolwiek wczoraj rozmawiałem z klientem, który kupił u nas e, taki egzemplarz w zeszłym roku i spokojnie trzy cztery osoby się tutaj zmieszczą.
Moment cztery, tak? Raz, dwa, trzy, cztery. Mhm. Mhm.
A dlaczego? A dlatego, że mamy nogę teleskopową, obniżamy ten stół, e, rozkładamy, wypełniamy poduchami, ale w przypadku tej wersji sześcioosobowej producent, marka Giottiline, dodaje tutaj jeszcze dodatkowy stelaż, który wtedy już zachodzi, że tak powiem, tutaj do tych drzwi z materacem, aczkolwiek przy niewykorzystaniu tego stelaża spokojnie tutaj dwie trzy osoby jeszcze się wyśpią.
Mhm. To jakie tu jest łóżko wtedy się tworzy? Nie pytam cię o wymiary, ale...
Jest dwieście dziewiętnaście na sto pięćdziesiąt sześć.
Okej, okej.
Także całkiem, całkiem spore. No powiedzmy sobie szczerze, często gęsto nie mamy takiego łóżka w domu, tak? No takie wymiary, tak.
Prawda, prawda. Mhm. W samochodzie jest złe, nie?
W, sa- w samochodzie jest złe, tak.
<laughs> W samochodzie. Wielki aneks kuchenny do przygotowywania. No w końcu podróżuję całą rodziną, więc obiad też muszę przygotować.
Tak, i to, o co walczyliśmy, jeżeli chodzi o, o jakieś tam nasze spostrzeżenia jako, jako tam autoryzowany dealer, żeby kuchenka miała dwa palniki i żeby ta szyba była po prostu dzielona.
Mhm. No wreszcie.
Jeżeli chcemy ugotować sobie tylko coś, jedną rzecz, tak, jeden garnek, jedną patelnię postawić, zawsze mamy jeszcze dodatkowy blat roboczy bez najmniejszego problemu.
Mhm. Roboczy. Jasne. Tam jest szafa, to wiadomo, a tu łazienka. Pokaż tak. jeszcze łazienkę. Daj rzucić okiem na, do łazienki.
Zapraszam do łazienki.
O, puścimy właśnie tak.
Łazienka całkiem spora, wspólna, aczkolwiek prysznic również należący do jednych z wyższych, tak?
Mhm.
Ja zawsze klientom tłumaczę, że jeżeli chodzi o Giottiline, tu za chwilkę może to jeszcze pokażę.
No właśnie, bo to jest jeszcze brodzik jest. A tak. Mhm.
Jest bardzo fajny brodzik i ten brodzik jest bardzo mocno wpuszczony w podłogę, dzięki czemu nawet ktoś, kto jest bardzo wysoki, nie będzie miał problemu z kąpielą.
Mhm. No to ja wskakuję, mam metr osiemdziesiąt pięć, przypominam. To jest najlepszy test.
Zapraszam.
No i jeszcze nad tą głową mam z dobre dwadzieścia, tak? Nie widzę, ale myślę, że nawet chyba ponad dwadzieścia centów. Fajnie, podoba mi się, że znalazłeś od razu miejsce, wiesz, na, na, na tą deskę z brodzika, na którą nigdy nie ma miejsca.
Tak sobie to wymyśliłem i taki <laughs> patent sprzedaję zawsze klientom.
Bardzo dobre, bardzo dobre.
<laughs> Tak.
Okej, wszystko wiemy, jeżeli chodzi o te tanie marki, więc proszę idź przodem, a ja zacznę Cię wypytywać o dla mnie chyba jeden z najładniejszych kamperów generalnie na targach, na pewno pod kątem designu.
Uważam, że tak.
Włosi są wybitni pod tym względem. Dwa modele Mobilvetty prezentujecie, opowiadaj.
E, może zaczniemy od naszego rodzynka e, Mobilvetta Kajak. To jest, jest to e, pełna integra, która e, przyjechała do nas e, zaledwie parę dni temu. Jest to model, który zamówiliśmy, żeby pokazać klientom, że em, można mieć pełną integrę z super ładownością, tak? Ponieważ jest to egzemplarz, który jest zbudowany na podwoziu heavy, czyli jego D M C wynosi cztery i pół tony, ale możemy go schomologować na trzy i pół tony, o czym za chwilkę opowiem. Ważna jest waga tego samochodu. My zważyliśmy ten egzemplarz, my zważyliśmy tego kampera i waga tego kampera to jest dwa tysiące dziewięćset osiemdziesiąt kilogramów. W przypadku jest bardzo lekki, tak?
Jak?
Myślę, że dużą rolę też tutaj odgrywa podwozie Alco, ale uważam, że mając prawo jazdy kategorii C, kupując takiego kampera, który waży dwa tysiące dziewięćset osiemdziesiąt i ma wlane piętnaście litrów paliwa, nawet jeżeli uzbroimy go i zrobimy na przykład trzy tony sto, trzy tony dwieście, przykładowo, mamy tonę trzysta ładowności, ponieważ różnica pomiędzy tym cztery i pół a dwa tysiące dziewięćset osiemdziesiąt na, na ten moment dzisiejszy, no to jest tysiąc pięćset kilo, to jest półtorej tony ładowności.
Mhm. Jakby nie było. Ale on jest bardzo wielki się wydaje. Ile on ma długości?
siedem czterdzieści siedem dokładnie.
Mhm. Wielki garaż z tyłu tutaj. Wasze zaplecze małe biurowe.
<laughs> Nasze zaplecze małe, tak, oczywiście.
Mhm. Ale to już też jest nowy model na dwudziesty piąty rok i te okna chyba są jakieś inne? Czy mi się wydaje?
Inne okna. Zauważyliśmy, że producent zastosował okna marki Dometic. Uważam, że okna troszeczkę wypuszczone, ale w ta, delikatnie, dosłownie delikatnie, ale w takim właśnie czarnym, przyciemnionym stylu, no nadają takiej elegancji, tak?
Mhm. Delikatnie. Mhm. Mhm. Jasne. Ile to kosztuje?
sześćset czterdzieści pięć dziewięćset brutto.
Po tych cenach, które słyszeliśmy przed chwilą, wiesz, jest grubo.
Yy, tak, yy, jakość, wyposażenie, yy, silnik, Przednie światła full L E D, to wszystko musi kosztować, tak?
Jasne. To jest najmocniejsze podwozie Fiata?
Tak.
sto osiemdziesiąt, tak? Dobrze pamiętam?
Tak, sto osiemdziesiąt, automatyczna skrzynia biegów.
Mhm.
Ten akurat egzemplarz ma również pakiet outdoor, w skład którego wchodzi zewnętrzne wyjście gazowe, zewnętrzne wyjście prysznicowe, zewnętrzne wyjście dwanaście dwieście trzydzieści i S A T.
Mhm. Jasne. To co, czekamy na wejście do środka, klienci chodzą, obserwują.
Chodzą, obserwują, mamy bardzo duży ruch, tak?
Trzeba czekać. Powiem Ci, <laughs> że nie wiem od czego zacząć. Czy od salonu, czy od łazienki, czy od tylnej sypialni. Tak zrobiłem kilka kroków. No mi się podoba, po prostu.
Mnie również.
Po prostu.
Może zacznijmy od tej części przedniej.
Mhm.
Mamy tutaj egzemplarz z układem face to face, który jest bardzo popularny w Integrach, aczkolwiek no też widuje się te Integry z tą kuchnią w kształcie litery L, co wydaje mi się troszeczkę z tego miejsca zabiera.
Tak, zdecydowanie. Mhm.
Mamy tutaj kampera z podwójną podłogą. Mamy kampera, który ma dodatkowe schowki w podłodze. Mamy kampera, który jest świetnie wyizolowany na zimę. Warto też wspomnieć a propos zimy, że tutaj te zbiorniki schowane są w podwójnej podłodze. Warto również wspomnieć, że ten egzemplarz, który pokazujemy na targach, ma dodatkowy pakiet Arctic Electric, gdzie mamy ogrzewanie Truma Kombi sześć, gazowo-elektryczną, ale również producent, marka Mobilvetta, dodaje do tego całą taką matę zasłaniającą na tą część przednią, oczywiście zewnętrzną, jak i również matę izolacyjną na całą deskę, na całą szoferkę, tak?
Mhm. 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 Jasne. Mhm. Na szoferkę. Mhm. Mhm. Mhm.
Co już daje nam naprawdę możliwość komfortowego podróżowania i przebywania w jakichś ekstremalnych warunkach.
Niwelują te zimne mostki tak zwane. A powiedz mi, co to jest to? <laughs> Ogrzewana noga od stołu? Czy ja mogę to rozpiąć?
Możesz, <laughs> możesz oczywiście.
<laughs> Tak? Jestem, me jestem mega ciekaw, co jest pod spodem, bo zobaczcie, to jest kawałek materiału. <laughs> Okej. Dlaczego?
Mm, nie wiem, ale jak będę w fabryce, zapytam.
Jarku. Ale naprawdę weź zapytaj.
Wydaje mi się, że to jest ele- element dekora- dekoracyjny, tak?
Bo to jest tylko element, rozumiem, dekoracyjny, tak? Bo to i bez tego ładnie wygląda po prostu.
E, uważam, uważam, że, że, że właśnie gdzieś to jest to faktycznie jakiś element dekoracyjny.
Nie? Mhm.
Mm, ale powiem Ci, zapytam w fabryce, co autor miał na myśli.
Teraz będę, wiesz, co się starał? Nie? No bo ja słyszałem, że to są jakieś nadmuchowe takie rzeczy przez teraz przez nóżkę, tak? To w Mobilvetcie, w waszych... Nie?
Nadmuchowe?
Nie, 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 pomyliłem coś.
Nie. Możliwe.
Dobra, w każdym razie przechodząc tak płynnie trochę do aneksu kuchennego.
Kuchenka trzypalnikowa, do tego oczywiście jest tutaj bardzo fajna taka deska, która zasłania nam te dwa palniki, tak?
Mhm.
Możemy użyć jej oczywiście jako deski do krojenia, bo swoją strukturą przypomina właśnie tą deskę.
Mhm.
Bardzo ciekawy
Bajerancki. No.
bajerancki zlew, płytki, ale szeroki, tak?
Aha. No, to fakt.
W tym miejscu dodatkowo mamy schowek.
Okej.
Myślę, że jest to taki jakiś bardziej schowek na jakieś przyprawy, jakieś tam gadżety, tak, dodatki, podręczne rzeczy kuchenne.
Takie mhm, podręczne rzeczy kuchenne. Mhm.
Dodatkowo, jeżeli tego miejsca w kuchni nam zabraknie, możemy sobie wysunąć tutaj spod tej kuchenki gazowej dodatkowy blat, tak?
Mega. Nawet żeby po coś, coś odłożyć na chwilę po prostu.
Chociaż na chwilę, dokładnie.
Jasne. Nowa lodóweczka. Zobaczcie może z zewnątrz najpierw, bo ja jeszcze takiej lodówki, Jarku, nie widziałem wcześniej. Coś Thetford chyba nowego po prostu wypuścił.
Mm. Tak.
Bardziej taka domowa się wydaje.
Yy, bardziej domowa, szersza, trochę niższa, ale z większą, ym, z większym litrażem, tak?
Mhm. Mhm.
Ponieważ ten litraż tutaj wynosi sto siedemdziesiąt cztery, sto siedemdziesiąt cztery litry, ale co warto wspomnieć, jest to lodówka kompresorowa, która nawet przy takich temperaturach y, powyżej plus trzydziestu trzech stopni po prostu się nie męczy i działa normalnie jak te lodówki domowe, tak? Bo to jest summa summarum, no, taka sama lodówka, jaką mamy w domu.
Mhm.
E, więc ona jest kompletnie bezobsługowa. Uważam, że jest to świetny wybór i generalnie w każdym kamperze jednak ta lodówka kompresorowa powinna być.
Mhm.
Em, trzeba też wspomnieć, że no, jest może bardziej prądożerna, tak, ale no jest, tak?
Bo jest. Mhm.
Aczkolwiek wydaje mi się, że jest wygodniejsza.
Jasne. Tu dzieje się magia, bo uważam, że... Czy ten model, dobrze pamiętam, że nazywa się Kajacht?
Tak, Kaja.
No i widać, widać, że ten jacht to tutaj głównie w tej łazience się pojawia właśnie.
Tak, dodatkowo bardzo fajna sprawa, zamontowali tutaj y, okno dachowe. Co ważne, to okno ma normalne wymiary czterdzieści na czterdzieści, tak, tak możemy spotkać to w kamperach.
Mhm. Mhm.
Możemy to okno wymienić na jakiegoś MaxFana wedle życzenia, tak, żeby on tam jeszcze wyciągał, że tak powiem, tą parę pod, pod prysznica.
Mhm.
Mm, bardzo designersko, tak szczegółowo wykończony y, model.
Jasne. Oła, magia, ty tam, tam się świeci, tam jest na bogato, nie?
Tam się świeci.
Tak, tak tylko rzuciłem okiem, ale tam jest na bogato. Jak? Jak, Krzysiu? Jak oceniasz? Da, daj, daj mi rzucić okiem. Nie no, ślicznie to wygląda, ty Jarek, tu jest naprawdę ekskluzywnie. Jeszcze te przetoczenia LEDowe, boczne przy podłodze. Świetnie to współpracuje. Ktoś pomyślał, co u Włocha?
Ktoś pomyślał.
Ktoś pomyślał, ktoś się zastanowił. Okej, jeszcze tylna sypialnia nam została, moi drodzy. Dwa łóżka pojedyncze z możliwością, rozumiem, środkowego połączenia tutaj.
Tak, połączenia w jedno duże i akurat ten egzemplarz również w pakiecie po rozłożeniu, że tak powiem, po złożeniu tego łóżka w jedno całe, ma oryginalne narzuty, bardzo grube, tak, na, na całe łóżko są poduszki oryginalne Mobilvetty fabryczne, więc robi się tutaj naprawdę bardzo, bardzo domowo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Właśnie, jak już usiadłeś na tym łóżku, zobacz znowu, ile masz nad głową, tak?
Tak. Tak. No fakt. Ale ja naprawdę czuję się tutaj bardzo taki, wiesz, swobodnie się po prostu.
Tak.
Czy to w tym kamperze, czy to nawet w Giottiline.
Tak.
Naprawdę jest taka swoboda po prostu.
No jest jak w domu, tak? I taki jest zawsze nasz zamysł, tak?
Mhm.
Jeżeli klient przychodzi, szuka jakiegoś kampera,
Szafy.
Zawsze chcę, żeby po prostu czuł się jak w domu, tak?
Jasne. Można to z Alde zamówić na przykład, gdyby była...
Z tego, co się orientuję, to tak, aczkolwiek jeżeli, um, muszę to, muszę się upewnić, ale jeżeli wchodziłoby w grę Alde, na pewno D M C cztery i pół.
Mhm. Powyżej trzech i pół tony wchodzimy. Ja bym uwa- ja tu generalnie uważam, że to jest po prostu warto wziąć.
Tak.
Wyższe, wyższe D M C i, i tyle.
Też tak uważam, jeszcze przy tej ładowności, tak, po tym zważeniu, gdzie, gdzie byliśmy w szoku, to
Tak. Dokładnie. Ale ślicznie to jest. Tu jakieś wielkie lustro. No fajnie to wygląda. Robi to wrażenie i, i no nie wiem, mi się po prostu podoba. Może Włosi są nieco bardziej abstrakcyjni, ale odważni o designie, ale im to po prostu wychodzi. No zobacz, ile tu jest. Ja w ogóle zawsze byłem zaskoczony, ile tu jest rodzajów materiałów, nie? Tu jest co innego, tu jest co innego, tu jest co innego, tu, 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 a to wszystko ze sobą, wiesz, gra.
gra, gra.
No, po prostu, najzwyczajniej w świecie.
Tak ma być.
Jarku, bardzo dziękuję. Chodźmy jeszcze na stoisko, wy, wy, wycofujemy powolutku.
Ja również.
Bardzo Ci dziękuję, życzę owocnych targów. Jak Wasze plany na najbliższy sezon dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć, jak z dostępnością pojazdów, co tam w salonie słychać tak już gwoli podsumowania?
W salonie bardzo dobrze.
Nie zalało Was.
Nie zalało nas na, na całe szczęście.
Mhm.
Jesteśmy akurat po tej stronie Czechowic, gdzie, gdzie mogliśmy, że tak powiem, spać spokojnie. Cały czas, że tak powiem, wysyłamy lawety po dostawy samochodów z tego nowego rocznika,
Mhm.
ponieważ bardzo dużo egzemplarzy sprzedaliśmy w tym roku, tak? Nie mamy jakichś samochodów
Takich zastokowanych tak zwanych.
zastokowanych, sprzedaż szła na szczęście na bieżąco, więc jestem bardzo zadowolony.
Mhm.
Jeżeli chodzi o dostępność na ten przyszły sezon, wracają chyba takie normalne czasy, gdzie po prostu przychodził klient, powiedział, chcę taki samochód, ale w innej tapicerce i do miesiąca czasu byłem w stanie mu takie auto ze stoku firmo, fabrycznego sprowadzić, co też mnie bardzo cieszy, że po prostu może ten klient się poczuć bezpiecznie, tak, że nie musi czekać na samochód rok, dwa, trzy, cztery, bo takie czasy też niestety były.
Super.
Więc bardzo dużą uwagę zwracamy teraz oczywiście na Mobilvettę, tak, bo, bo jest to marka premium.
To jest Wasz główny produkt? Tak jakbyś miał wyróżnić? Chyba nie.
Jeżeli, znaczy taki top,
Mhm.
jeżeli chodzi o top premium, to tak.
To Mobilvetta.
Jeżeli chodzi o top sprzedażowy, Giottiline.
Jasne, wszystko wiem. Jarku, bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję.
Gratuluję awansu. Przy okazji zdradzę Wam, że Jarek od trzech miesięcy jest już dyrektorem zarządzającym firmy M T M Campery.
Dziękuję serdecznie. Tak jest.
Także gratuluję. Ja ze swojej strony bardzo dziękuję za dzisiejszą Waszą uwagę.
Dziękuję ślicznie.
Zapraszam do subskrybowania kanału na Biwaku. Zapraszam i do nas, i do M T M Campery.
Dziękuję.
Dzięki.